Zawieszenia prawa do azylu na pograniczu polsko-białoruskim, tego chce Donald Tusk.
Czasowe terytorialne zawieszenie prawa do azylu.
Przyklaskują mu jego wyborcy i wielu dziennikarzy, bo wierzą w argumenty premiera o tym, że na pograniczu nie ma prawdziwych uchodźców i migrantów, a ci prawdziwi, tacy jak jego zdaniem białoruscy opozycjoniści, nie będą przecież nielegalnie uciekać od reżimu Aleksandra Łukaszenki. Tak myśli i mówi premier.
Posługując się przykładem potencjalnych uchodźców białoruskich. Nie było ani jednego przypadku, aby opozycjonista białoruski próbował nielegalnie przekroczyć granicę polsko-białoruską w grupach organizowanych przez Łukaszenkę.
Zacznijmy od końca, czyli od, cytuję, grup organizowanych przez Łukaszenkę. Fakty są takie, że białoruski reżim zorganizował, czyli zgotował swoim obywatelom okrutny los, skazując ich na dyktaturę Łukaszenki. Zatem każdy białoruski uchodźca, jeżeli ucieka z ojczyzny i robi to na przykład w grupie, to dlatego, że zmusił go do tego właśnie Łukaszenka. Kolejne pytanie. Czy tacy uchodźcy w ogóle są i przekraczają nielegalnie granicę z Polską? Bo przypomnijmy słowa premiera.
Nie było ani jednego przypadku.
A więc najpierw poszukajmy odpowiedzi w mediach. I tu znajdujemy artykuł Joanny Klimowicz z Gazety Wyborczej ze stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z informacją o tym, że białoruski polityczny uchodźca przepłynął Bug i jest sądzony za nielegalne przekroczenie granicy. Czyli wbrew słowom Donalda Tuska
Nie było ani jednego przypadku.
mamy już tego jednego białoruskiego opozycjonistę, który uciekając do Polski nielegalnie przekroczył granicę. A co mówią statystyki Straży Granicznej? Ilu Białorusinów uciekło do Polski od początku kryzysu humanitarnego na pograniczu, gdzie głównie pojawiali się i nadal pojawiają migranci i uchodźcy z Bliskiego Wschodu i Afryki? Otóż w ostatnich trzech latach Białorusini próbowali nielegalnie dostać się do Polski dwieście dwadzieścia razy. Powtarzam, dwieście dwadzieścia razy. Dodatkowo w tym samym czasie podobną drogą, czyli nielegalnie do Polski uciekali również Rosjanie. Zrobili to sto trzydzieści razy. Według danych Straży Granicznej od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do teraz dziewięć tysięcy czterystu Białorusinów zostało objętych ochroną międzynarodową i trzy tysiące pięćset Rosjan. Straż Graniczna nie podaje informacji, ile jest wśród nich osób, które nielegalnie przekroczyły granicę. Zatem ocencie sami. Czy Donald Tusk, chcąc wprowadzić zawieszenie prawa do azylu, używa prawdziwych argumentów? Czy może jednak nie?
Nie było ani jednego przypadku.
Zawieszenie prawa do azylu jest złamaniem podstawowych praw człowieka zapisanych w Konstytucji, w Karcie Praw Podstawowych Unii Europejskiej i w Konwencji Genewskiej. Procedury azylowe służą sprawdzeniu, kim jest człowiek, który prosi o ochronę. Postępowanie kończy się albo przyznaniem azylu lub ochrony, albo deportacją, a nie wyrzuceniem człowieka do białoruskiego lasu.
Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite kropka pl ukośnik Czaban robi raban. Ten kanał możesz wspierać na portalach suppi kropka pl i Buy Coffee. Szczegóły w opisie filmu.